Słuchajcie, mówię i mam. Nie wiem, czy to będzie widać. Domeczki na skraju. Zbudowane ze wszystkiego, z czego się da. A tam dalej dzieciaki, które się kąpią. Moment. Nie wiem, czy widzieliście ten moment. Zresztą, jeśli nawet nie... O, Jezus Maria. Słuchajcie, sercem się kroi. To śmierć tak, że nos urywa, rozumiecie? Śmierdzi tak, że nie potrafię oddać tego smrodu. W tym wszystkim kąpią się dzieci.